Joanna Horodyńska w Sylwestra ubrała się w skąpe i kurtkę. Fani zachwyceni szczupłą sylwetką. Joanna Horodyńska, kariera Joanna Horodyńska swoją karierę rozpoczęła zaraz po uzyskaniu pełnoletności. Wówczas dostała się do agencji modelek, a drogę do tego utorował jej udział w konkursie Twarz Roku, którego została laureatką. Otworzyły się przed nią wrota prawdziwej kariery. Horodyńska wyjechała do Paryża. Pojawiała się także na okładkach gazet. Swoją przygodę z modelingiem zakończyła w dwa tysiące roku, jednak moda towarzyszy jej do dziś. Joanna Horodyńska została stylistką, a na fali zdobytej wcześniej popularności zaczęto zapraszać ją do rozmaitych programów telewizyjnych. Część z nich nawet prowadziła. Była gospodynią między innymi Miasta Kobiet, ale najbardziej kojarzona jest z nadawanym w Polsacie Cafe programem Gwiazdy na dywaniku, gdzie wyrażała swoje szczere opinie na temat stylizacji gwiazd na czerwonym dywanie. Wprawdzie jej pięć minut sławy już dawno minęło, a w międzyczasie popularność zdobyły inne stylistki. Jednak Joanna Horodyńska wciąż utrzymuje się w showbiznesie. Bywa na salonach. Jest muzą projektantów, a także prowadzi konto na Instagramie, które obserwuje ponad sześćdziesiąt tysięcy osób. To właśnie tam pokazała ostatnio dość nietypową jak na siebie fotkę. Horodyńska, która zawsze prezentuje się w wyszukanych stylizacjach, tym razem również pokazała nietuzinkowy strój. Jednak znacznie odbiegający od pozostałych, do jakich nas przyzwyczaiła. Tym razem bowiem głównym elementem jej stylizacji było bikini. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby pozowała w nim na piaszczystej plaży. Horodyńska jednak w takim stroju pojawiła się na śniegu. Przy niskich temperaturach. Wprawdzie zarzuciła na ramiona jeszcze kurtkę, jednak wciąż na pierwszy plan wysuwało się bikini. Do stylizacji dobrała elegancką i zapewne drogą torebkę, nauszniki, okulary przeciwsłoneczne, a także ciepłe buty i skarpetki. Fani nie tyle skupili się na jej stroju, co na nienagannej figurze, prawiąc gwieździe komplementy. Świetna figura i piękne piersi, napisała jedna z osób. Asiu Dosiego, masz figurę nastolatki, wtórowała inna.